Siemanko, z tej strony Polak dwa dwa, a dzisiaj ze mną jest gościnnie Buszu.
Bushman. Klepa, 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 klepa!
Przywitaj się. <laughs> Przywitaj się. Klepa, klepa, klepa!
No dawaj, klepiemy się, w ogóle powiedziałeś, co nagrywasz?
Kurwa, od tyłu mnie biorą. Yy...
Bo ty się... Jak ja tego gościa klepać nie mogę, jakie cheaty?
Jak ja nie lubię tej mapki.
Przemek nie ma premium, jest słaby. Przemek Polak.
I kto to jest słaby?
No ty, bo nie masz premium, cioto.
Ja cię zabiję, co, co to?
No ale nie masz premium, jesteś słaby.
Bo...
Jakie to są klepozaury!
Nie chce mi się jechać kupić. Tak to wytłumaczmy.
No bo nie masz, bo cię nie stać.
Stać mnie, tylko nie chce mi się jechać kupić. A tak poza tym to jest try tryb Gun Game.
Tak, tak, tak.
I się napierdalamy. Tak.
To jest kasę. Ale go sklepałem! A, widziałeś to? A, kolejnego sklepałem, ale klepa, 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 klepa.
Gdzie się zrespię, to sklepa od razu.
Jaka klepa, ale go sklepałem, ale go sklepałem. Kolejnego sklepałem, trzeci level mam, haha, ty który.
Trzeci.
Chociaż jest kurde mówienie na odcinku, a nie jak w większości moich odcinków. A chociaż nie, ostatnio na tym pracuję i nie ma. Klepa, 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 klepa. <laughs> I nie, i nie ma ciszy i wiesz, i ja jestem klepa! Jaka klepa, ale masuwa! Zabiłeś mnie. Nie, to nie ty, haha ciota. Więc jestem left the game, ja pierdolę jak z ciota. Ja żartuję, klepiemy się.
Kurwa mać.
Gdzie jesteś, bo coś sklepać.
Czekaj, ja tu nie, nie, gdzie jestem.
Pa, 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 a ja jeszcze...
Gdzie się zrespię, to jest od razu klepa i klepa.
Kurwa mać! Ale lagi, ale... Ale lagi. Ale lagi. O, trzeci level, kurwa, jestem zajebisty. Kurwa, ten koleś ma żelazny, trzeba go ścisnąć. Ciśniemy gnoja, ciśniemy, ha, ścisnąłem go.
Eg... Chodź tu, chodź, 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 chodź. Jej.
Ej, ty, te, który masz level?
Kurwa. Czwarty. Kurwa, żelazny.
What the fuck, ja mam trzeci.
Klepa, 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 klepa. I zajebali mnie.
Ja zajebałem jakiegoś żelaznego. Że ej, ogarnijmy się, zróbmy odcinek profesjonalistkę, a rób to powoli. <laughs>
To dobrze to życie.
Dawaj, dawaj, klepa, klepa, klepa! Dawaj Herobrine'a, czwarty level, teraz mam ich na hita. Czemu ja mam tak mało zbroi?
Beboku jebany. Kurwa, żelazny mnie odbił.
Ej, czwarty level to jest sharpness trzy. Ale to jest serwer dla ciot. Kurwa, nie widzę tego ziomka.
Kurwa, nie da się klepać normalnie. Nie mam lagów, ale tak mnie klepią, że normalnie...
Też masz lagi? Kurwa, Kubiks mnie zabił. Chodź się klepać, a nie.
A, jebany telefon.
Jakiś kurwa żelazny mnie będzie od tyłu brał, żebym ja go zaraz od tyłu nie wziął. Kurwa, który ty masz level?
Ja mam czwarty.
Ty jesteś ode mnie lepszy, ty cioto.
Piąty.
Nie? Ciota. Ja pierdolę, nienawidzę tej mapy od dzisiaj.
Ja też jej nie lubię. Wolałem tą wcześniejszą. O, Buszu. Za tobą żelazny biegnie.
Dobra, zaj zajebałem go, to weź go ściągnij ode mnie.
Kurwa, jest lepszy ode mnie. U, ma enchanting.
Kurwa, tutaj jest dwóch diaksowych.
Co, tak szybko już?
What the fuck is fuck? <laughs> No. Jak to niektórzy jeszcze nawet nie mają kurwa żelaznych, a oni już...
Ja tu widzę, że nawet skórzanego nie ma.
O, ja mam żelazny, jestem żelazny, a jestem zajebisty. To u ciebie, bo u mnie jest dwóch. Czemu ja bić się nie możemy? Ja pierdolę, jak ten serwer jest dla debili.
No bo ten na początku już no nie, no to jak się zrespie, to nie mogą go chyba bić przez chwilę.
Ja od samego początku mówiłem, że Hypixel i tak lepszy, ale ty mówisz nie, kurwa, nie ma premium. Kurwa, no moje stary, to dlaczego mnie od razu napierdalają?
Bo to ciebie! Ciebie każdy od razu napierdala.
No dlaczego? Pytam się. A ja go bić teraz nie mogę, on też mnie teraz bić nie może, a i tak go ściągłem, a ściągnął mnie, a to ciota.
O, Buszu, żelazny jesteś. O, diaksowy.
Ja pierdolę, wszędzie gdzie się zrespię, to klepa. No, zabiłem gnoja. O, że... o kurwa, skórzany, klepać gnoja! Klepać skórzanego.
Skórzany mnie sklepał. Diaksowy!
<laughs>
Buszu! Widziałem, widziałem cię przez chwilę.
Bushman zginąłem.
Dwóch diaksowych, dwóch diaksowych i mnie sklei.
Czemu ty mnie sklepałeś?
Aaaa, kto wygrał?
Nie! To jest gra dla ciot! Napiję się aż.
Dobrze.
Dawaj drugą arenę.
Ale na tym, czy gdzie indziej? Tak czy siak, widzimy się na kolejnej arenie. Siema, widzimy się na kolejnej arenie.
<laughs> To, to, kurwa, jak to jest chujowa arena.
Jej, jej,
To jest kurwa super flat.
jej, jej. Pierwszy raz na nie jestem.
Ty kurwa jest pół areny ujebane.
Co?
To jest pierdolnięta.
Co ty dziś śpiesz?
No jeszcze zginąłem.
O, jesteśmy w samym miejscu.
No gincie, skurwysyny. Jakiś kurwa non-premium, który ma skina. Żartowałem, on ma premium, sam mu kupiłem. Ten chuje wlatał, widziałem. Kurwa, ale lagi. Chodź grać na Hypixelu, a nie, nie masz premium, bo ciota jesteś.
Ja mam w życiu.
No ja pierdolę, ale mnie cofa jak Tomb Raidera. Czemu ja go nie mogę klepać? Ja chcę go sklepać. Gin szmatiksie. Kurwa, nigdy łuku nie używam. I nie będę, bo zginąłem przez ten łuk. Który masz level, bo ja pierwszy. Już, już drugi mam, e, nie no, koksu.
Ja drugi. I mnie sklepałeś.
A, to ty byłeś, to dlatego mam drugi level.
No ja tu sklepałem ładnie, pięknie. A ty mnie sklepałeś, no i teraz we dwóch mnie sklepali jeszcze.
No. Ja się nie patrzę na niki. No.
Ej, tu jest ujebana mapa.
No przecież mówię, że pół mapy jest wypierdolone.
Jestem na jakiejś zieleni. To tu można uciec sobie.
No i co to ci da, skoro i tak nie wygrasz? What the fuck, zabiłem kolesia baniak by życzu.
Ale tak powiemy, żeby każdy uciekł.
A my się... No to i co, i tak nie wygramy. Bo nie będziemy mieli kogo klepać.
Który masz level?
Powiem ci, jak będę mieć kolejny. Jak kogoś sklepę, to ci powiem. No gincie cioty!
Masz drugi.
Zamknij mordę, cwelu jebany.
Wiem, bo widzę cię.
No jakiego klepać nie mogę? Mama, no znowu nie działa to wideo!
Widziałem.
Trzeci mam ciota.
Jaka pizza, jaka pizza?
Cześć! Nie, no ta gra jest nielogiczna.
No ile?
Kurwa, jakiś chujowy odcinek teraz nagrasz i będzie chujowy, nikt go nie obejrzy, ale dobra. Ale ja ci go zlajkuję, bo w końcu ze mną, to ci go zlajkuję. No wiem.
Zaszczyt to dla mnie.
Mam więcej milionów widzów niż ty. Kurwa, kto tu lawę wylał? A nie, to nie była lawa, tylko słońce. Gin, szmaciarzu, głupia pi... No przecież mi kurwa sprint nie działa, przecież mnie cofa. To jest kurwa dla ciot.
Widziałem jak cię coś.
Nie, to jest chujowa mapa.
Kurwa, diaksowy już.
Pewnie kurwa laguje jak chuj. Nie mogę klepać ludzi. Ale chuj. Nie, ja to pierdolę, napiję się. Czemu mnie klepiesz, cioto?
Tau. No to odciął jakiś kiksa, co, co go teraz bijemy. Się sklepał i mnie... Czemu mnie sklepałeś?
<laughs> No bo mnie wkurwiłeś. A ty wiesz, że jestem człowiek, co ma ciężką rękę. Kurwa mać! Znowu nie działa to wideo. <laughs> Diaksowy.
Wpadam między klepę, wpadam między klepę, wpadam między klepę.
Jaki to jest cheater! On na cheatach ciśnie. Normalnie ja go biorę od tyłu, a on mnie plecami napierdala.
No dziurek zjebany, zespawnowałem się i znowu zginąłem. No ja ci nie, nie ruszyłem.
Ja się nie dziwię, że ten Jurek wygrywa, skoro ma kurwa cheaty. No i chuj. Freaks wygrał. Nie, to jest gra dla ciot.
No i chuj mnie wyjebało.
No to chuj, kończymy to zaje... pojebane nagranie. Ile masz minut?
Too many people logging in. Do widzenia. I kolejna arena. Je, napierdalamy się. Hip hip hura, każdy się cieszy.
Kurwa, jak nie można ludzi klepać. O, już!
No, przez pierwsze, pierwsze kilka sekund nie można.
What the fuck? Nacisnąłem title screen, nie no, pozdro.
Na pamiątkę sobie robię zdjęcie.
Co?
Kurwa, asasyn tu jest.
Ja pierdolę, ale lagi.
Asasyn sklepał.
Giń! Zginął.
Mako, ja jestem Buszu, a mi zapłacili za to, żeby powiedzieć, że Biedronka jest dobra.
Kto ci płacił?
Biedronka. Codziennie nic nie chcemy. Gincie cioty! Zginąłem. A kurwa, mam drugi level, idę ich sk- Powiedzmy, że cię sklepałem.
Powiedzmy, że cię pomściłem.
Który masz level?
Powiedzmy, że ci wierzę. Drugi. A koleś mi strzałą bije, o, mieczykiem.
No, Duz jest spoko. <laughs> Dawaj, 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 dawaj. Wygram to.
Killaura zawsze spoko.
Wygram to! Przegrałem to.
Tutaj nawet by nikt się nie skapał, że masz killaurę.
No jak to nie? Jakbyś bił dziesięć osób na raz. Myślisz, że za co ja tutaj dostanę?
No ale tu się każdy, każdego bije, to byś nawet...
Za co teraz dostałem bana, myślisz? Nie! Cioto! Trzeci level, jestem koksu, jestem takim koksem, że...
O, asasyn.
Assassin's Creed, kurwa. Ej, nagrajmy Asasyna. Nie, Asasyna nie ma na multi, kurwa chujowa, nie no, zajebiście. Kurwa, na tej wiosce jest po prostu smerfastycznie zajebiście. Jestem raperem, jakiś chuj jest zerem, bo mnie zabił.
No tam masz, no. Asasyn sklepał.
Bił mnie plecami, to jest cheater. Mam to nagrane. Dobra, nie mam, bo ja nagrywam, tylko ty nagrywasz, bo ty ciota jesteś.
I dlatego nagrywam.
Wiem, że nagrywanie jest dla ciot. Jo, czwarty level, baby!
Ja też.
A koleś już ma diaksową tą zbrojkę.
A ja widzę żelaznego. Który mnie sklepał właśnie. Od tyłu mnie brał.
Widzę, widzę, sklepałem gnoja.
A jaki miał nick?
Ile... Fresh kropka P L.
Coś to... A, to mnie Marci sklepał.
E, to mnie też teraz.
Chodź tu beboku. Ja pierdolę.
Ja, kurwa, jestem zajebisty, kurwa, na tej wiosce.
O, Buszu, sorry, nie, sojusz, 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 sojusz.
Dobrze, spokojnie, denerwuj, nie sraj ogniem, bo się zesrasz. <laughs> Ale lagi.
Ty laga miałem.
Ale ja mam kurwa lagi.
A mnie właśnie taki wyłapał jeden duży, wszystkich zastopowało.
Dupy, to wszystko przesunę. No, mi też. I wszyscy mnie zaczęli napierdalać nagle. Kurwa, skoro ma diaksowego? Skoro jest kurwa diaksowy? On cheatuje. No kurwa, przecież ja widzę, że on cheatuje, bo on mnie plerami bije, ja pierdolę, cheater pierdolony.
To może ktoś inny cię od tyłu bierze.
Przecież tutaj nawet się nie będzie ludzi. Kurwa, on mnie bił plecami, cioto! Bo się mu mieczyk ruszał, a ja dostawałem obrażenia.
No i na chuj się denerwujesz?
Bo mnie wkurwiasz, no kiepie! No i po chuj mnie bijesz, po chuj mnie bijesz!
Po chuj mnie zabiłeś?
No może i mi wpadł pod ostrze.
Pogłaskać ci moją starą.
No i jeszcze coś. E, nie.
Beb!
Nie.
Bebok, nie, ale ten bebok, kurwa, po prostu on cheatuje. Weź kończ nagranie, bo to jest nagranie dla ciot.
Naprawdę.
Słyszysz?
Dobrze!
No.
Pożegnaj się.
Nie żegnam się z wami. Zapraszam na mój kanał, link w opisie.
O, to nie podam już. <laughs> Nie no, podam.
To ja zgłoszę jako naruszenie praw yy, osobistych.
Dobra, kurwa, ty to już. Już ja ci tak kurwa pierdolę, że...
Załatwię ci bana na YouTube.
A, dziękuję. Zawsze o tym marzyłem.
I tak, tak, tak. Już skończyłeś?
Nie, kurwa. Pożegnaj się.
Yy, chuj wam w dupę, do widzenia.
No. To cześć.
Subskrybujcie mnie.
Mnie też. Jeśli, jeśli lubicie Buszu, lajkujcie.
Tego nie, mnie.
A jeśli mnie, tym bardziej lajkujcie.
A jeśli go, to łapki w dół. <laughs>
Nie, bo będzie tyle łapek w dół, że...
Tak, chyba w górę będzie w chuj.
Tak, w górę będzie w chuj tam.
No już skończyłeś to, bo ja chcę sobie zrobić drugie kakao.
Dobrze, już kończę. Nara, pa, yo, ziom, nara, yo.